Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry słuchaczom i dzień dobry panu doktorowi. Naszym gościem jest szef samorządu lekarskiego w Łodzi, czyli prezes Okręgowej Rady Lekarskiej Paweł Czekalski. Witamy serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, Związek Zawodowy Lekarzy pisze, że wyraża oburzenie, nie zdziwienie, zaniepokojenie, tylko oburzenie tym, że edukacja zdrowotna, ten przedmiot, który wchodzi do szkół od września, nie będzie obowiązkowy. Pana też to oburza?
czternastego stycznia Prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej wydało takie stanowisko, w którym również wyraża swoje i oburzenie i ma wówczas wtedy nadzieję, że jednak edukacja zdrowotna wejdzie do podstawy programowej i będzie, i będą to zajęcia obowiązkowe.
To prawda, że były tam ostrzejsze słowa, ale nie znalazły się w tym oficjalnym stanowisku?
Tak, dlatego że inne są uzgodnienia, często kuluarowe, a potem okazuje się, że wola polityczna jest troszkę inna. A proszę zauważyć, edukacja zdrowotna to jest rodzaj inwestycji w zdrowie społeczne, w zdrowie nas wszystkich. To jest uczenie, to jest zmiana myślenia młodych ludzi, dzieci, młodych ludzi na temat zachowań prozdrowotnych, na temat szczepień, na temat komfortu życia w sensie zdrowotnego, w jakim, w jakim mogą to, to życie prowadzić. To jest ogromnie, ogromnie istotne zagadnienie.
To co politykom przeszkadza w tym przedmiocie?
Wydaje mi się, że najbardziej przeszkadza, jak zawsze do tej pory, sprawy prokreacyjne, które muszą stanowić część edukacji. Przy obecnym szumie informacyjnym, na które jest narażony młody człowiek, wielu fałszywych informacjach na wszelkie tematy związane z, z, z organizmem, z funkcjonowaniem organizmu człowieka, z życiem, z, z, ze zdrowiem. Istotne jest, żeby ten młody człowiek otrzymał jakąś porcję wiedzy, która jest no, potwierdzona naukowo, a nie stanowi, nie stanowi jakichś domysłów czy, czy, czy spekulacji.
Lekarze jeszcze tak napisali, już teraz Polska boryka się z epidemią chorób cywilizacyjnych, takich jak otyłość, cukrzyca, nadciśnienie tętnicze czy depresja. Wiele z tych schorzeń mogłoby być skutecznie ograniczonych poprzez odpowiednią edukację. Pamięta pan, kto pierwszy ogłosił tę informację, że nie będzie to przedmiot obowiązkowy?
Bodajże minister obrony narodowej.
Władysław Kosiniak-Kamysz, z wykształcenia lekarz.
No i lekarz z wykształcenia, tak, ale to asumptu do takiej wypowiedzi mu nie dawało żadnej i tym faktem jesteśmy również zbulwersowani. Natomiast, panie doktorze, szanowni państwo, proszę zwrócić na jedną rzecz uwagę. Cały czas ochrona zdrowia, dbanie o zdrowie społeczne jest w tym kraju wydatkiem. A to nie jest wydatek, to jest inwestycja. I tak samo edukacja to jest inwestycja w wiedzę społeczną po to, żeby ten system ochrony zdrowia mógł skutecznie funkcjonować w sytuacjach trudnych, chociażby takich jak, jak, jak wzrost zachorowań na jakieś choroby, prawda?
I taką inwestycją ma być psychiatria dzieci i młodzieży w Polsce. To jeden z priorytetów polskiej prezydencji. Ja zajrzałam na listę miejsc specjalizacyjnych w regionie łódzkim. Jeżeli chodzi o psychiatrię dzieci i młodzieży, mamy jedno wolne miejsce w Sieradzu. Panie doktorze, jakby pan to skomentował?
Ilość miejsc specjalizacyjnych w sensie w rozumieniu rezydentur, czyli ilość miejsc, za które Ministerstwo Zdrowia będzie opłacało tego rezydenta, żeby się specjalizował. Ten problem to jest jedna strona medalu. Drugą stroną medalu zaś jest brak miejsc hospitalizacyjnych. Tych młodych ludzi, w ogóle psychiatria jest przeładowana, tych młodych ludzi, tych chorych ludzi wymagających leczenia psychiatrycznego po prostu nie ma gdzie kłaść. A proszę zauważyć, że to jest bardzo delikatna sfera życia i tutaj te warunki hospitalizacyjne, jeśli są konieczne, powinny być no, nad wyraz dobre, żeby leczenie szło, szło w parze z jakimś komfortem pobytu, a tutaj mowy o takim komforcie nie ma.
Ale też jednym z argumentów, który słyszałam bardzo często, który miał tłumaczyć, dlaczego jest problem z leczeniem dzieci i młodzieży, to zawsze była taka informacja, że brakuje specjalistów wykształconych właśnie w tej dziedzinie.
Brakuje specjalistów, brakuje wiedzy społecznej i tu wracamy do, do tego, do tej edukacji zdrowotnej. Brakuje zarówno wśród dzieci, młodzieży, jak i wśród rodziców, w których sytuacjach wymagana jest bezwzględnie hospitalizacja i intensywne leczenie, a w których to można metodami ambulatoryjnymi prowadzić takiego młodego człowieka, bo tak jak pani rektor powiedziała, ilość zachorowań czy ilość rozpoznawanych depresji jest coraz większa, a to wiąże się również z higieną psychiczną życia codziennego.
Sprawa jest oczywiście o wiele bardziej skomplikowana, ale czy pan doktor myśli, że da się to jakoś logicznie wytłumaczyć? To jedno miejsce. Dla porównania, jeżeli chodzi o audiologię, na przykład jest siedem.
To może tak trzeba powiedzieć. Ilość rezydentów, czyli tych miejsc specjalizacyjnych, za które zapłaci ministerstwo, jest wprost zależna od możliwości, od możliwości ekonomicznych, od przyznanych pieniędzy, jakie zostały na to kształcenie w Ministerstwie Zdrowia przeznaczone. I jak również od decyzji konsultantów, w tym przypadku konsultantów krajowych, którzy powinni wiedzę o zapotrzebowaniu na miejsca hospitalizacji, na powinni konsultanci wojewódzcy, wiem skądinąd jako, jako prezes Izby, że konsultanci wojewódzcy mówią, że co z tego, że on prosi o tyle i tyle miejsc, jak w rezultacie dostanie taką.
Przekazać do ministerstwa, tak?
Jest pewna mapa zapotrzebowania zdrowotnego, która tak do końca nie odzwierciedla tych potrzeb, jakie, jakie poszczególne regiony zgłaszają. Proszę zauważyć, że u nas jedno, ale może gdzieś w Polsce było dziesięć, bo tam może nie ma w ogóle nikogo. To by trzeba było przeanalizować na poziomie całego kraju, ale fakt, rzeczywiście jedno miejsce to jest mało.
Panie doktorze, mamy w tej chwili bardzo dużo zachorowań na grypę. To jest już setki tysięcy pacjentów i zrobił się wielki problem w aptekach. Ciężko jest dostać leki przeciwgrypowe. No i też zapytam pana o komentarz, jak to możliwe, czy nikt nie przewidział, że w styczniu, w lutym będziemy chorować na grypę.
W styczniu, lutym zazwyczaj jest wzrost zachorowań, natomiast z mojej wiedzy wynika, że te zachorowania zaczęły się już w początkach grudnia. Ten sezon, wzrost zachorowań, to zgłaszają lekarze i pediatrzy, i lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, że ten wzrost już trwa od grudnia. Praktycznie w sezonie grypowym w tej chwili mamy na terenie naszego województwa powyżej dziesięć i pół tysiąca zachorowań na grypę, a na ten wirus R S V, który dotyczy również dróg oddechowych, jest ponad sto trzydzieści zachorowań. To jest jak...
No i też mamy COVID.
No może nie, ale, ale, ale proszę zauważyć, my dosyć niefrasobliwie i tu wracamy do edukacji.
I wiele jeszcze innych wirusów.
No nie można, jak ktoś ma kaszel, katar, i to idzie koniecznie do pracy, bo ma taką, taką potrzebę. Dobrze, ale i jedzie komunikacją, jest zakatarzony, niech założy maskę, niech nie naraża innych. Poza tym proszę zauważyć, nie byłoby tego problemu, gdyby była wyszczepialność, bo osoba chora na grypę ma prawo mieć objawy, ma prawo być chora, natomiast ta transmisja wirusa na tej osobie się zazwyczaj kończy, więc ta propagacja społeczna tej choroby będzie w ten sposób się ograniczała. I tu wracamy do edukacji zdrowotnej, także to wszystko jakby zatacza, zatacza taki krąg.
To jak mamy takie objawy, panie doktorze, to jak sobie poradzić?
Ja myślę, że podstawą jest postarać się nie zakażać, nie zakażać innych.
Nie wychodzić z domu przede wszystkim.
Proste leki przeciwgorączkowe, proste leki, bardzo często również preparaty, które stanowią zespół jakichś ziół. Moja świętej pamięci mama, internista Mówiła, że zawsze, synku, gryp, na grypę zawsze, zawsze lipę trzeba wypić, tak? I rzeczywiście to jest. Natomiast oczywiście są specjalistyczne leki, które działają stricte na wirusa. To są leki na receptę, które można także brać po ewentualnym okresie narażenia. Jeśli od momentu styczności z osobą zainfekowaną minęło mniej jak czterdzieści osiem godzin, to można te różne zonawiry czy oseltamiwiry, ja już tu nazw handlowych nie podaję celowo, można je przyjmować.
Panie doktorze, grypa musi się wyleczyć, jak niektórzy mówią, ale niektórzy przechodzą ją bardzo ciężko. Proszę powiedzieć kilka słów, bo już kończymy, jakie mogą być powikłania pogrypowe.
Grypa jest szczególnie niebezpieczna dla osób, dla osób z wielochorobowością, dla osób, które są leczone z powodu innych chorób, bądź też po przeszczepach, bądź też osób, które mają jakieś szczególne, szczególne powiedzmy powikłania innych chorób. To są od zapalenia oskrzeli, przechodząc przewlekłe, poprzez zapalenie mięśnia sercowego, a nawet to jest zapalenia opon mózgowych. Powikłania nieraz bywają bardzo, bardzo poważne. Ciężkość tych zapaleń, na przykład mięśnia sercowego, może prowadzić do krańcowej niewydolności krążenia. Zdarzają się takie wypadki. Na grypę niestety się umiera.
Dziękuję pięknie. Paweł Czekalski, prezes Okręgowej Rady Lekarskiej, i apelujemy oczywiście o szczepienia i o edukację.
I o edukację. Dziękuję uprzejmie.